Dobra, co dzisiaj robimy na kolację? Pizza czy sushi?
Jak sushi, to musimy zamówić. Asia, co ty na to?
Sushi brzmi świetnie, ale zamówcie coś bez awokado.
Zawsze coś, co nie pasuje do wszystkich.
Słyszałem, że ta kawiarnia ma najlepsze espresso w mieście.
No to sprawdźmy, czy naprawdę są tacy dobrzy.
Hej, czy to nie moja ulubiona czwórka? Kiedy ostatni raz się widzieliśmy?
Mariusz. Co za niespodzianka, opowiadaj, jak ci się układało po wyjeździe.
A fajnie, wszyscy wypoczęliśmy sobie, ale no w końcu trzeba wrócić do pracy.
No niestety.
A ty, Asia, jak ci się powodzi?
Ano dobrze jak zwykle.
A no to spoko. Muszę już lecieć, bo się śpieszę. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Kto to taki?
Nie wiem, ale lepiej sprawdź, zanim Magda wprowadzi go do naszego grona na stałe.
Tomek, wyglądasz jak zazdrosny brat. Idź, przedstaw się.
No dobra. Cześć, Tomek jestem.
Cześć Tomek, jestem Tobiasz.
Miło cię poznać.
Wzajemnie.
Ja już muszę iść.
No ja chyba też.
Ja też.
No to ja też idę.
No dobrze, to pa.
Pa.
Nie pasuje mi coś w tym Tobiaszu.
Weź już przestań.
Saw you walk across the room, all eyes are on you. They watch the way you move. Saw you walk across the room, all eyes are on you. They watch the way you move.
They watch the way you move.
If one of you tried, maybe you could find a better friend than any.